Przymierzmy razem sukienki z House of CB. Eleganckie pudełko. W jednym z ostatnich mierzymy pokazywałam Wam już mini haul sukienkowy właśnie z House of CB, ale jedną z tych sukienek zwróciłam. Tą różową, księżniczkową i w zamian za to kupiłam sobie dwie. Rachunek. Dobra, która będzie pierwsza?
Czyli jest więcej niż jedna.
Są dwie. O, na tą czekam.
Zwróciłam jedną, <laughs> kupiłam dwie.
<laughs> Na tą czekałam. Wyglądała cudownie na modelce i na stronie. Zobaczcie. No zobaczcie tylko na to, na te rękawy. Nie lubisz takich rękawów, co? Ja uwielbiam. Wkładamy. Ja już widzę, że to będzie fajne. To taka sukienka takiej hipisowskiej królewny z Disneya.
Nie wiem, czy umiem sobie to wyobrazić.
Zaraz nie będziesz musiał, zobaczysz.
Nie wiem, czy chcę sobie to wyobrazić.
Podła małpo.
Zachęcamy do rozwoju mowy.
Tylko mnie nie przytnij.
Ale nie wiem, czy cię nie przytnę.
Jaka fajna! Zobacz! O. Trochę długie te rękawy, ale takie fajne. Takie mogę dawać sygnały samolotom. Urocze.
Czy to jest z tych gatunku codziennych?
To jest z gatunku idziemy na rendezvous. Test siadania. O! O, o. Pudełko nie przeszło testu siadania. Czekaj, może jakieś akcesoria. Migatomama. Następna. To już nie jest hippies. To jest legalna blondynka. Bend and snap. O, to jest chyba za ciasne.
Nie.
Nie?
<laughs>
Nie wiem, czy ona przejdzie test siedzenia.
Gdzie ci za ciasno?
No nie, tak wygląda tak nagle, tak mnie wzięło, tak ziup. Sukienka prezentuje się o tak. O ta, to jest taka bardziej codzienna. Taka ładna na dole. Tutaj się tak marszczy, więc chyba tu jest za ciasna, a tutaj odstaje, więc tu jest chyba za duża. Jakoś tego nie czuję. Dajcie znać, co myślicie. Tą zostawiam, jest super fajna. Tą na 95% odsyłam. Zachęcam do zaobserwowania. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć i czołem.